Siemanko, jestem ArdosGamer, witam was w pierwszym odcinku informacji. Chcę wam powiedzieć, że są wakacje, więc będzie więcej filmów. A druga rzecz to co nagrać? Hero Zero 14, wszystko będzie seria, Shakes and Fidget, czy seria 32 i quiz seria. No to jeszcze chciałbym wam powiedzieć o kanałach. Dzisiaj chyba będzie United Eleven. O kanale polskiego, to jest mój kolega. On ma tylko intro, ale wcześniej to The Walking Dead, ale są już te wszystkie filmy. On ma subskrypcji 6, czyli jest on najpopularniejszy, bo ja mam 8. Dalej, Świat Gier. On wrzucił ostatnio Chubby Bunny Challenge, ale nie wrzucił. 3 miesiące już go nie ma na YouTubie, ale choć podobno nagrywa, ale bardzo rzadko. Bateria ponad 3000 wyświetleń, jak widzicie. 8 miesięcy go nie ma. Co jeszcze? Chcę podziękować za 301 wyświetleń z CS Simulator. Zobaczymy. W ogóle. Ponad to, no nie wiem ile jest dokładnie, ale jest ponad. To bym chciał tyle powiedzieć. No to dzięki za uwagę, trzymajcie się w kolejnych filmach i na razie.